Siemaneczko, jestem Wiktor. Dzisiaj gram w Brawl Stars. Przepraszam, że mnie tak dawno nie było. W ogóle stworzyłem sobie nowe konto i mam <laughs> bardzo mało pucharków, bo to jakieś 20 minut temu stworzyłem coś takiego. Dobra, więc nie przedłużając, może sobie zagramy jedną rundkę, ale tu kim? Dobra, weźmy El Primo, bo duo weźmiemy. El Primo weźmiemy, bo przedtem mi bardzo dobrze szło. W ogóle pod tym filmem zostawcie 5, nie, 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z Brawl Stars. Napiszcie, może ktoś będzie chciał ze mną zagrać czy coś, to sobie pogramy. O nie, chciałem tego, o nie, umarłem. To będziemy sobie grać. Może niedługo zrobię live'a, bo kolega do mnie przyjdzie może i sobie tam ponagrywamy. O nie, to może weźmiemy... Może weźmiemy Colta? No dobrze, dobijemy sobie rangę od razu. Może coś tam będzie. Bardziej chyba lubię grać solo. Tak wam powiem. Z botem gram, już wiem, <clears throat> bo długo się nie ruszał. Kurde. Typek, co ty robisz? Co ty robisz, że tak od razu giniesz? Powiedz mi to. Uwaga. Te za nimi o nie, Jezus, jeszcze ten ból się zrespił. Pęk. O nie. Zostawcie też subika z dzwoneczkiem. Wpadajcie na mój kanał. Może ich porobimy. No, o nie, weszłem w mgłę. Jezus, musiałem włączyć światło. Kurde, jak jakoś... Dobra. Kurde, nie wiem, bo ja mam takie słabe na razie postacie. Dobra, Nitę weźmiemy. To dobrze nawet mi wychodzi tą Nitą. Chyba najlepiej na razie. Plaster mi się odkleił.
Strasznie zraniłem, bo kolega ma kota i chciałem go pogłaskać. Mnie chciał ugryźć. Dobrze, że nie ugryzł, ale drapnął tak bardzo mocno i bardzo mnie to szczypało. Napiszcie w komentarzach, czy wam kiedyś tak koty zrobiły, czy pies, nie wiem. Oj. Tu może będzie tam. Ej, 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 ej. O, jest, mamy to. Jak? O, ale się fajnie zdarzyło. Zarąbiście. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ósma ranga, jej! Dobra. Oki. O, skrzynka, jej! Dobra, otworzymy. Nikt nie wydropił, słabiutko. Ale przynajmniej mamy nową moc do pana Colta. Dobra, weźmy szybko Shelly, zagramy, może teraz. No dobra. Długą cały czas będziemy. Napiszcie, jak napiszecie pod tym filmem komentarz, na przykład Shelly, to przypnę wam serduszko i będzie fajnie. <laughs> Dobra. O, z Barleyem gram. Dobra, tutaj idziemy na skrzynki. Idziemy. Idziemy. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Oj, niszczymy, niszczymy to. Panowie i panie. O nie! Musiał tego durnego ulta użyć. Oj. Coś nie poszło dobrze. Dobra. Więc słuchajcie, to by było na tyle. To by było na tyle. Wpadajcie na mój kanał. Więc do zobaczenia następnym razem.